Halo? O. Teraz jest ten. Tego typu. I. Jak ja mam teraz to odpalić na żywo? Jest. Jest, ale nie mogę odpalić. <laughs> Czemu nie mogę tego odpalić? Czekaj, zatrzymam. Dobra, i teraz jest publiczne, więc powinno działać. Tutaj na żywo. Jest. No jest, na żywo. <clears throat> Odpaliło mi. Dobra, mi tak testowo, jak to wygląda. Bitrate chyba fatalny jest. 720p, a to wygląda, jakby to było jakieś 480. No i okropny jest bitrate, no. Nie wiem, czy ja to mogę na żywo jakby zmienić. Stream.
Nie mogę. No jakość jest już narzucona. Streaming tutaj. A, jest. Nie, 6000 odpalę. Skoczyło. 5000. Ale to już internet nie daje rady. Albo się stabilizuje. No dobra, no jest 6000. Jak stoję w miejscu, to to nawet git wygląda. Nie no, ale jak się ruszę, to od razu maleje ta jakość. A dobra, chwilę sobie, niech sobie chwilę pogra. Tak jak jest teraz. Jestem ciekaw, czy komputer da radę. Powinien dać, ale nigdy nie wiadomo. Aha, czyli to w stronę konia jakby pokazuje, dobra. Tutaj byłem. Gdzieś jakaś walka mogłaby być. Ciekaw jestem, jakby to wyglądało. Ja stamtąd nie przechodzę? Stamtąd przechodzę, dobra. Tu już byłem. Na południe powinienem jechać, na SK. A, i ta, ja u niego wydałem wszystko, ta. U niego byłem.
Trade again?
Kupiłem to, kupiłem to. I to kupiłem.
<clears throat> Tam coś jest. Nie, to mi się zdawało. Tam nic nie ma. Niho. No to tu nie wejdę. Gdzieś się chyba coś czai, bo słychać i widać, że coś się... Tam jest przepaść. Z tamtej strony mnie nie było? Nie, dobra, nie, bo to jest drzewo. Czuć, że to nie jest 60 klatek. O, w końcu będzie jakaś walka, więc ja sobie w sumie tutaj streama zatrzymam na telefonie za jakiś czas. Dobra, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O. Giga szczur. Pomieszało. Święta łza, git.
A to są ptaki, dobra. No i zobaczmy, jak to będzie. No, do oglądania w sumie to jest. No. 997. Robię se freestyla. Glock w mojej łapie, a na mnie designa. Ale klatkuję, lekko, ale klatkuję. Więc albo musiałbym zmniejszyć ustawienia, albo nie wiem. Ale dobra.